Kilkanaście lat temu ukazał się film pod tytułem Patrol. Przedstawiał pracę ratowników Straży Przybrzeżnej Stanów Zjednoczonych. W tym filmie zostało ukazanych mnóstwo ciekawych wątków i też niebezpiecznych akcji, do jakich udawali się ci ratownicy. Niemalże każda akcja groziła utratą życia na morzu, w sztormie, w różnych niebezpiecznych okolicznościach. I ostatnia scena tego filmu również przedstawia jedną z takich akcji ratunkowych. Oto na morzu tonie łódź rybacka. Ratownicy schodzą na linię ze śmigłowca do tej łodzi. Kogo mogą, to ratują, pomagają tak jak mogą i zostaje tylko dwóch ratowników, starszy i młodszy. Wiedzą, że za chwilę łódź pójdzie na dno, a oni zginą. Ze śmigłowca jest spuszczana lina ratunkowa i mają świadomość, że we dwóch muszą się przypiąć do tej liny i w taki sposób siebie uratować. I właśnie tak czynią. I w pewnym momencie, gdy już są wciągani w górę, lina zaczyna pękać. Oni to zauważają i ten starszy ratownik ma świadomość, że mogą obaj zginąć, spadną w dół w fale morskie, w rozszalałe morze. I ten starszy ratownik postanawia odczepić się od liny, aby uratować życie przynajmniej jednego z nich, tego młodszego. I właśnie tak robi. Odcina się, odbezpiecza, wpada do morza i tam ginie, a ten drugi ratownik zostaje wciągnięty ostatecznie do śmigłowca i ratuje swoje życie. Właśnie dzięki tamtemu koledze. I ten, który poświęcił życie dla swojego kolegi, dla współbrata, dla tego ratownika, pozostał na zawsze w pamięci wszystkich ratowników z tej służby, z tych właśnie, no, w gronie tych ratowników, którzy udzielali pomocy na morzu w tej jednostce. Zatem człowiek, który oddał życie za drugiego, w taki sposób bezpośredni poświęcił się, żeby ktoś inny mógł żyć. Ciekaw jestem, czy ktoś z tutaj obecnych też znalazł się w takiej sytuacji, że w warunkach być może ekstremalnych, skrajnych, granicznych, ktoś w taki sposób bezpośredni, wprost poświęcił swoje życie, abyś ty mógł, abyś ty mogła teraz żyć.
Przyznam, że ja miałem taką sytuację. Za mnie kiedyś ktoś w pewnych warunkach poświęcił swoje życie, abym ja mógł żyć. I to uczynił na krzyżu Jezus Chrystus. Oddał swoje życie za mnie, abym nie zginął, lecz miał życie wieczne. I zrobił to nie tylko dla mnie, ale dla każdej i dla każdego z was indywidualnie. I napisał o tym święty Jan Apostoł. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. W drugim czytaniu słyszeliśmy fragment z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian, gdzie Paweł tak napisał: Ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. To jest ciało moje za was wydane. Co to znaczy, że ciało Chrystusa, Boże ciało, zostało za nas wydane? To znaczy, że jesteśmy dla Chrystusa ważni, że jesteś dla Chrystusa ważny, ważna. Być może ktoś przy różnych okazjach słyszał takie przykre słowa. Jesteś zerem, do niczego się nie nadajesz, z ciebie nic nie będzie, w ogóle się tobą nie interesuję. Nie zawracaj mi głowy, bo nie jesteś dla mnie ważny, nic dla mnie nie znaczysz. A Chrystus, mówiąc, to ciało będzie za ciebie wydane, poświęcę je na krzyżu za ciebie, pokazuje, jak jesteś dla Niego ważny, ważna, wartościowy. Jest takie przysłowie. Nie ma ludzi niezastąpionych, ale u Pana Boga, u Chrystusa jest inaczej. W Jego oczach nikt nie może ciebie zastąpić. Nie ma drugiej tak wartościowej i cennej osoby jak ty, żeby w Jego oczach mogła ciebie zastąpić. Dla Chrystusa jesteś wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju i niepowtarzalny, czyli ważny. I właśnie dlatego, że Chrystus tak na ciebie patrzy, był gotów oddać swoje życie dla twojego dobra z miłości do ciebie.
I tę tajemnicę Bożego poświęcenia za mnie, za ciebie rozważamy nie tylko podczas uroczystości Bożego Ciała, ale na każdej mszy świętej. Co się dzieje na ołtarzu eucharystycznym? Uobecnia się ofiara Chrystusa z Golgoty. To wydarzenie, które miało miejsce dwa tysiące lat temu i to, które dzieje się teraz na ołtarzu, są jednym wydarzeniem, tym samym, a ta bariera dwóch tysięcy lat znika. I na każdej mszy świętej Chrystus pokazuje, jak jesteś dla Niego ważny, ważna, ponieważ umiera na krzyżu z miłości do ciebie, abyś ty miał życie wieczne. I każda msza święta jest tego dowodem, jak jesteśmy cenni i wartościowi w oczach Bożych. Dlatego starajmy się adorować Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Adorować z miłością i wdzięcznością za to, jak na Ciebie patrzy swoimi eucharystycznymi oczyma. I za to, że do końca nas umiłował swoją Bożą i nieskończoną miłością. Amen. Wierzę w jednego